O cóż jest piękniejszego niż wysokie drzewa, pisał Leopold Staff. Zachwytu poety wydają się jednak nie podzielać odpowiedzialni za modernizację ulicy Żywieckiej w Bielsku Białej. Oto kilka dni temu do Rady Osiedla Mikuszowice Krakowskie wpłynęło pismo z Miejskiego Zarządu Dróg. Wynika z niego, że w związku z modernizacją ulicy Żywieckiej stojący przy niej od niepamiętnych lat piękny, stary i zdrowy dąb ma zostać ścięty.
Drzewo, jak widać, jest ładne, piękne, stare. Ja pamiętam, przeżyłem już troszeczkę lat tu w Mikuszowicach. Liczę, że gdzieś około trzysta czterysta lat na pewno będzie miał. I otrzymaliśmy do Rady Osiedla pismo ponaglające, że mamy podać właściciela, komu przekazać kapliczkę na, na tym dębie, która się znajduje. Natomiast Rada Osiedla zadecydowała i podjęła uchwałę, że nie wyrażamy zgody na to, żeby to drzewo zostało usunięte. Już wiele drzew usunięto tutaj w obrębie S sześćdziesiąt dziewięć, więc prosilibyśmy o to, żeby, żeby to drzewo pozostało, żeby w jakiś sposób uratować go. A wiadomo jest, że po drugiej stronie ulicy znajduje się drzewo o wiele młodsze i jest schorowane i nie można go y, usunąć. Natomiast to drzewo decyzją y, pana Wojciecha Walusia z Miejskiego Zarządu Dróg podjęto, że to drzewo ma iść do usunięcia. Droga jest modernizowana. Od Leszczyn, od kółka z kanalizacją wchodzą we, w środek jezdni, więc nie wiem dlaczego, dlaczego tutaj chcą to drzewo usunąć. Mogę wspomnieć, że jak była modernizacja drogi od kółka do ulicy Prostej, to proszono nas na spotkania do pana dyrektora Walusia, natomiast tutaj, co jest przebudowa tej drogi między ulicą Prostą a Hebanową, niestety nie otrzymywaliśmy żadnych zaproszeń, tylko jedynie to, to pismo, któreśmy otrzymali w tej chwili.
Jak Państwo zareagowaliście na to pismo?
No, yy, spotkała się Rada Osiedla w dniu w środę, bodajże to było czwartego. Na następny dzień pismo skierowałem do pana dyrektora Walusia i informacyjnie do ochrony środowiska i do pana prezydenta Krywulta. No i czekamy, czekamy na odpowiedź, jaka będzie. No, wolelibyśmy, żeby była pozytywna, bo no niestety mieszkańcy Mikuszowic na pewno nie wyrażą zgodę i nie chciałbym, żeby doszło do jakichś drastycznych scen tutaj, bo wiemy, że Mieszkańcy są uczuleni, a zwłaszcza kierowcy, którzy przejeżdżają, którzy są wierzący. Nawet, nawet rozmawiałem niedawno tutaj z sąsiadem, który jest niewierzący, był zaskoczony, że, że ta kapliczka musi być wraz z tym pięknym dębem usunięta.
Z rozmowy telefonicznej, jaką przeprowadziliśmy z dyrektorem M Z D, wynika, że pismo z Rady Osiedla jeszcze do niego nie dotarło. Jednocześnie powołując się na plan modernizacji ulicy oraz uzyskane zezwolenia, dyrektor nie pozostawia złudzeń co do przyszłości dębu.